Nie wiem, zmodyfikowałybyśmy komunikację miejską trochę.
Co mnie najbardziej denerwuje, to te wszystkie wielkie reklamy, które są w Katowicach, które zasłaniają niektóre bardzo fajne budynki, jak na przykład na Mickiewicza. Tam są bardzo fajne kamienice, jakby to się odnowiło i ta ulica Stawowa to rzeczywiście mogłoby to bardzo fajnie wyglądać. Tak. Znaczy widzę, że tutaj teraz jest wiele remontów i rzeczywiście to może bardzo potem nam ułatwić życie, choć teraz to jest trochę denerwujące. Ale uważam, że to miasto no, mogłoby być o wiele ładniejsze, ale właśnie zasłaniamy jakimiś brzydkimi reklamami i to mi się nie podoba.
Ja bym chciała tutaj mieć cały park rozrywki. Park rozrywki. A jakieś takie, może więcej placu zabaw?
Ja wiem! Więcej basenów. Za darmo dla dzieci.
Więcej basenów!
No właśnie, więcej basenów.
Nie podoba nam się to, że na przykład jest dużo ładnych kamienic, a one są bardzo zdezelowane i bardzo zaniedbane.
Nie podobają nam się ludzie śpiący, śmierdzący na przystankach.
Tam akurat ten.
Ale jeszcze mi się nie podoba na przykład to, że na przykład jest Stawowa, bardzo ładna, a jest pełno różnych banerów reklamowych, jakichś takich, które w zasadzie nikogo nie interesują i to bardzo obrzydza miasto.
To podoba mi się to, że Katowice zaczęły się zmieniać na Europejską Stolicę Kultury. Dużo bardzo fajnych rzeczy się pojawiło.
O, Mariacka jest fajna, Stawowa, różne imprezy. No.
Imprezy w stylu?
No na przykład lajery są na Mariackiej tutaj. Jeszcze nie wiem, czy się zaczęły, w tamtym roku były przynajmniej.
Okay.
O, Skarbek fajnie się tam siedzi. Rondo, w rondzie są fajne, na przykład Ladies Night.
Lubię poziom szkół, jaki jest w Katowicach, ponieważ są bardzo na wysokim poziomie i edukacja także dużo gwarantuje nam.
Lubię tutaj, że jest wszystko na miejscu. Tutaj mogę się fajnie pobawić, ale też mogę iść do teatru, mogę fajnie spędzić czas, nie tylko właśnie bawiąc się i tam pijąc piwo, tylko też tak się bardziej rozwijać. Wszystko jest na miejscu, wszystko jest tak bardziej w centrum i biblioteki. No i tutaj też większość mieszka moich znajomych i komunikacja, muszę przyznać, że jest dobra, więc ja nie mam prawo jazdy, ale nie jeżdżę samochodem, tylko właśnie posługuję się komunikacją. Tak, bo tutaj o wiele lepiej się tutaj wszędzie dostać i wszędzie jest dobry dojazd, więc to naprawdę, jeżeli ktoś chce poznać Katowice, to ja polecam wycieczki autobusowe.
Mi się w Katowicach podoba najbardziej Mariacka.
Bo jest dużo imprez.
No właśnie.
I sklepy.
Albo mi się najbardziej też podoba tam, gdzie chodzimy zawsze na dyskoteki.
A gdzie chodzicie?
Do Energii
2000.
Na przykład Mariacka jest bardzo fajna, przyjemna. Chociaż mogliby zostawić to, że można tutaj jednak trzymać alkohol przy sobie, bo to jest trochę utrudniające.
Klimat często.
No i to, że w ogóle się starają jednak coś zrobić, to widać bardzo w mieście.
Ja tu jestem wolontariuszką w schronisku gdzieś tam na Ligotce chyba.
Jestem wolontariuszem i współpracujemy razem z innymi znajomymi z Fundacją Ulica.
No. No i co tam robicie?
Jest taki projekt Fortum dla śląskich dzieci, organizowany przez firmę energetyczną Fortum i przez Fundację Ulica.
No.
Generalnie chodzi o dzieci ze Śląska, czyli nie tylko z Katowic, ale też z Bytomia, z Zabrza. I generalnie to są dzieci z takich, można powiedzieć, patologicznych, niższych sfer, które mają zainteresowania, są utalentowane, ale nie mają jak się rozwijać, bo po prostu ich na to nie stać.
Ojej, no, takie nie.
I my pomagamy im w zajęciach dziennikarskich, w zajęciach muzycznych, plastycznych, fotograficznych. Pomagamy im rozwijać te pasje i jest tam bodajże 90 uczestników, są to dzieci od 11 do 15 roku życia i 40 osób dostanie stypendia.
Mhm.
Dostają stypendia od września, ta akcja trwa teraz do czerwca. No, dzieciaki spotykają się też ze znanymi ludźmi ze Śląska.
Bardzo fajna, bardzo fajna.
Bardzo fajna akcja, naprawdę.
A gdzie mogą się dowiedzieć o tym więcej? Jak jest jakaś strona internetowa?
Jest strona internetowa Fundacji Ulica.
I to jest...
Więc można wejść po prostu na Fundację Ulica i po prostu poczytać.
Powiedzcie.
Tam właśnie są opisy tego, z kim się spotykamy. Mieliśmy spotkania z Rojkiem, z Durczokiem, z Janem Olbrychtem.
Nie, super.
Nawet Jerzy Buzek nas odwiedził, co było po prostu niesamowite. No i to wszystko odbywa się na katowickim AWF-ie i generalnie jest naprawdę super. Więc pomagamy dzieciakom i
Czyli ogólnie uważasz, że w Katowicach się dzieje i że warto tutaj mieszkać.
dzieje się, dzieje i to jest właśnie najfajniejsze w tym wszystkim, że nawet dzieci, które tak naprawdę nie mają opcji niczego zrobić, mogą to zrobić, tylko muszą się troszkę postarać i to jest najfajniejsze.
No dobra, super, dzięki.
A mogę zdjęcie z moją koleżanką? Jak a ja z kumplem! Dziękujemy.